To się wytnie. Długie, krótkie, kolorowe, bardziej przaśne. W dzisiejszym odcinku przedstawimy Wam podstawowe informacje, jak wybrać, jaki łuk kupić do łucznictwa konnego lub pieszego. Zapraszamy.
Zajmiemy się krótkimi łukami w typie wschodnim, trochę takimi jak ten, ale to jest oryginalny łuk z dziewiętnastego wieku, zrobiony z materiałów naturalnych, z drewna, rogu i ścięgien. Takie łuki w dalszym ciągu można kupić, ale to jest <clears throat> dość droga inwestycja. My bardziej skupimy się na podobnych łukach, ale wykonanych z materiałów współczesnych. Jak widać, kształt tego łuku i sposób działania będzie bardzo podobny. To są łuki współczesne, wykonane również z drewna, ale zamiast rogu i ścięgien jest włókno szklane albo włókno węglowe. To są łuki dużo tańsze, dużo bardziej dostępne, zwłaszcza dla początkującego łucznika. Wszystko to są łuki refleksyjne, czyli takie, które musimy dość mocno ugiąć, żeby w ogóle założyć na nie cięciwę. Łuk nienapięty, <clears throat> z niezałożoną cięciwą wygląda tak. Teraz założona cięciwa i potem jeszcze przy strzelaniu wyginamy go daleko w drugą stronę.
Kasa, kasa, kas, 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 kasa. Na rynku mamy kilkadziesiąt rodzajów łuków, które z grubsza możemy podzielić na cztery półki cenowe. Pierwsza grupa to łuki do dwustu złotych, plastikowe najprostsze modele. Firma Roland, model Snake. Kolejna grupa to łuki koreańskie, bardzo dobra, dobry stosunek ceny do jakości. Cena między sześćset a siedemset złotych. Kolejne łuki to już półka cenowa około półtorej tysiąca, tysiąc pięćset, tysiąc siedemset złotych. Tutaj widzimy łuk węgierskiego producenta Grozera, a w Polsce podobne łuki robi Sylwester Styrczula i Ferrari wśród łuków. Ceny powyżej trzech i pół tysiąca złotych. Bardzo serdecznie pozdrawiamy Lukasa Nowotnego i firmę Saluki ze Stanów Zjednoczonych.
Oprócz kasy liczy się rozmiar, czyli dwa słowa o długości łuków. Mamy tutaj łuki różnej długości od czterdziestu sześciu aż do sześćdziesięciu cali. Taki łuk dobieramy do wysokości albo niskości osoby oraz do tego, co z tym łukiem będziemy robić. Oczywiście, jeżeli bardziej nas interesuje łucznictwo konne, to potrzebujemy łuku nieco krótszego. Jeżeli będziemy strzelać przede wszystkim pieszo, możemy sobie pozwolić na łuk dłuższy, na koniu, który byłby na koniu niewygodny. Anka używa łuku czterdzieści siedem cali, saluki czterdzieści siedem cali, taki jak ten, który dla mnie byłby oczywiście za krótki, więc dla mnie przy mojej, przy moim wzroście, przy łucznictwie konnym optymalny będzie łuk pięćdziesiąt trzy cale, taki jak ten, to jest mój łuk. Natomiast gdybym przede wszystkim strzelał pieszo, to wziąłbym nawet jeszcze troszeczkę dłuższy łuk, coś takiego jak tutaj, <clears throat> prawie sześćdziesiąt na pięćdziesiąt, chyba osiem, osiem cali. Kolejny temat to siły łuków. Tutaj trudno coś tak naprawdę powiedzieć, nie widząc danej osoby. Jeśli możecie, to zapraszamy albo do Białegostoku, albo do Warszawy. Mamy różne łuki. Możemy po prostu spróbować doradzić coś na praktycznym przykładzie. Natomiast ogólnie rzecz biorąc, można powiedzieć, dla osoby początkującej raczej nie przekraczałbym trzydziestu funtów. Kobiety dwadzieścia dwadzieścia pięć, mężczyźni dwadzieścia pięć trzydzieści. Coś takiego wydaje mi się na początek najbardziej odpowiednie. O.
Na koniec kilka słów o wyglądzie. Najprostsze łuki czarne, plastikowe. Kolejne, wyglądające bardziej nowocze-, ba-, bardzo nowocześnie, kolorowe, kontrastowe, koreańskie. Kolejna grupa, jeżeli kogoś interesują bardziej tradycyjne lub, e, ktoś chce się zajmować odtwórstwem historycznym, to to łuki na przykład Grozera imi-, imita-, imitujące naturalne materiały lub, e, luki, łuki, luki, łuki Lukasa Nowotnego, czyli Saluki. Ja bym się rozebrał.